Witam Was serdecznie, jestem pod Mińskiem Mazowieckim na placu budowy naszego nowego klienta, o którym wspominałem Wam w ostatnim filmie, który był zapowiedzią do cyklu materiałów wideo, jakie poświęcę tej realizacji. Mianowicie przypomnę, mowa tutaj o domu, który budowały dwie firmy. Jedna splajtowała, druga zniknęła z rynku. Nie pytałem o szczegóły tutaj inwestora, nie chciałem mu robić przykrości. Wydano masę pieniędzy na budowę. To, co osiągnięto, pokażę Wam za chwilkę. No niestety nie wygląda to dobrze. Oczywiście zajmiemy się tym i w konsekwencji powstanie tu piękny, pełnoprawny, energooszczędny dom szkieletowy, ale niestety szkoda, że tak późno i przy takich dodatkowych kosztach. Dodam jeszcze, że no nie lubię takiego określenia tak zwanych majstrów, takiego cwaniackiego, za przeproszeniem, kto pani tak to spieprzył, no ale tutaj rzeczywiście ktoś tak zrobił, o czym zaraz się przekonacie. Okej, zaczynam. No to tak, zacznijmy od metody wykonania. Jest to, no miała to być, może właściwiej powiem, płyta fundamentowa. I teraz tak, spójrzcie, jak równe są krawędzie. To jedna wielka fala. Dlaczego doszło do takiej fali w ogóle na brzegach tego fundamentu? Ponieważ, no tutaj możecie nawet nie uwierzyć, ponieważ jako szalunek do wykonania tej płyty posłużył styropian. Styropian 10 cm, który został od zewnątrz zakołkowany, więc w momencie, kiedy przyjechała tutaj grucha, żeby wylewać beton, wiadomo, że ten styropian się rozszedł, odchylił się na zewnątrz. Skutkiem czego powstały ściany w ogóle nie trzymające pionu. Ja zaraz wam pokażę. To może będzie nawet w kamerze widać, jak to wygląda. Może spróbuję od góry. Zobaczcie, przejdźmy się. Fala. Później ta fala się zmniejsza. Licuje się mniej więcej z tą krawędzią. Tu już się całkiem zlicowało i tutaj znowu powolutku powstaje kolejna fala. Nie wiem, od czego <laughs> zacząć w ogóle, bo tu jest tyle rzeczy, że strach się bać. No dobrze. Pójdźmy dalej. I tak, szkielet, montaż szkieletu. Montaż miał być przeprowadzony na... Zresztą był, bo ta konstrukcja została rozebrana. Za chwilkę pokażę wam drewno, które po niej pozostało. No takie kołki szybko montażowe. Na błyskawiczny montaż.
Pamiętacie, jak pokazywałem wam, na jakie śruby montuje się szkielet w naszej firmie? Za chwilkę zobaczycie link, gdzie pokazuję takie śruby. Sobie porównacie z tym. No cóż, ja nie wiem, na jaką głębokość nawet ta śruba miałaby wejść, bo nie wiem, jaką grubość miała belka podwalinowa, ale przy takich wkrętach to nie mogło się udać. No to po prostu, nie wiem, woła o pomstę do nieba. Okej, jedźmy dalej. W ogóle spójrzmy na poziomy fundamentu tutaj, na tę płaszczyznę. Zobaczcie, tu jest woda. Tak, tutaj może być z centymetr wgłębienia. No, można sobie chociaż buty opłukać. <laughs> Przepraszam za śmiech, no to wcale nie jest zabawne tak naprawdę, ale tutaj ja myślę, że jest około, patrząc po tej kałuży, jest około 5 centymetrów wody, czyli mamy takie zagłębienie, taki dołek w fundamencie. Przejdźmy dalej. Jest belka podwalinowa. No i tak, ta belka podwalinowa, tutaj nie ma żadnej hydroizolacji pod spodem. Absolutnie żadnej. Wiecie, co się stanie z drewnem, które leży na betonie? Zobaczcie, pokażę wam jako przykład. Ktoś tę belkę postawił na betonie, przymocował też na takie kołki, tu już ktoś wykręcił. No ale tu jest jeszcze taki kołek, o tu w tym miejscu. Ktoś to postawił na betonie, ale drewno po rozbiórce fundamentu postawił na tych belkach, bo zdawał sobie sprawę, że kiedy leżałoby na betonie, to doszłoby do jego degradacji. I tak by doszło. To, co widzicie tutaj, to pokazuję wam rozebrane ściany, które już do niczego się nie będą nadawać. Ewentualnie klient zastosuje sobie je gdzieś tutaj przy domu, coś wybuduje, nie wiem, jakieś pomieszczenie na narzędzia techniczne, jakieś ogrodnicze, jakiś domek narzędziowy, coś w tym stylu. To zobaczcie, jaka konsekwencja. Tam wiedział, że ściany trzeba postawić, które są pod tą plandeką na belkach, żeby nie ciągnęły od betonu wody, a tutaj zastosował sobie belkę bezpośrednio na beton. To pod spodem myślałem w pierwszej chwili, bo tam jest jeszcze druga belka. To pod spodem, zresztą patrzcie, jak to jest woda. To pod spodem to jest deska. Myślałem na początku, że to jest jakaś podwalinowa deska impregnowana ciśnieniowo, ale nie, nie jest. Bo z tego, co się dowiedziałem, po prostu została zastosowana tam tylko do tego, żeby nieco podnieść ścianę. W ogóle tutaj ściany są, po tym co widzę i po tym, co też powiedział mi nasz kierownik budowy, znaczy te ściany są jakieś, no, gdyby je postawić w pionie, byłyby niskie bardzo. Okazuje się, że ktoś, kto budował tę konstrukcję, która została rozebrana, wbudował ją tak, że pomieszczenia miałyby może 2 metry wysokości. No nawet tak zasadnicza rzecz, że nie potrafił wyliczyć wysokości pomieszczeń odpowiednich. No, wołam o pomstę do nieba, mówię jeszcze raz. Teraz tak, mówiłem wam o czymś takim jak Instalacja hydrauliczna grzewcza w posadzce została wykonana od razu. Już widzę, że z bardzo tanich rurek. Nie wiem, co to za rurki, ale jakieś chyba chińskie no-name'y. No nieważne. W każdym razie rurka ciepłej, zimnej wody. No i ona została wykonana na takiej głębokości. Może gdzieś się da to zobaczyć. O, tutaj prawdopodobnie byłby kolektor rotometrów. Nie da się niestety zajrzeć tam pod płytę, ale z tego co wiem, to ta instalacja jest na tyle głęboko, że tak jak już sobie żartowałem wcześniej, ogrzewałaby krety, no ale na pewno nie ten dom. I generalnie, no tutaj odpływy kanalizacyjne, widzicie, no my, jak sami wiecie, robimy takie rzeczy poprzez bruzdowanie wylewki chudziaka. Ewentualnie, kiedy lejemy pełną płytę, no i owszem, to zalewamy już od razu przygotowany fragment instalacji hydraulicznej czy elektrycznej, chociaż to rzadko, bo i tak puszczamy górą. Ktoś, kto wykonał to w ten <laughs> sposób, że zalał rurki na głębokości nawet 10 cm to jest za głęboko, ale tam podobno z tego co wiem to jest jeszcze głębiej. To powinno być maksymalnie do 5 cm. Maksymalnie. I to na dobrze zaizolowanej termicznie warstwie styropianu, siatki i folii specjalnej do takich rzeczy, na których się później te rurki wykonuje. No zobaczcie, tutaj jest belka podwalinowa. Zobaczcie, co się dzieje. Wiecie, co by się działo ze ścianą, która domu szkieletowego, która zaczynałaby się w tym miejscu, a jeszcze wystawałoby tyle betonu na zewnątrz? Zgnilizna by tu powstawała, po prostu zgnilizna. Ciężko by było to zaizolować nawet. Oj, co my tu w ogóle będziemy robić? Zaraz wam opowiem. Mianowicie przyjedziemy tutaj w pierwszej kolejności niebawem i wyrównamy te ściany. Zetniemy te wszystkie nadmiary, ten cały badziew betonowy, który powstał w wyniku odchylenia się szalunku ze styropianu, zwykłego styropianu, nawet nie styroduru, bo owszem, możecie powiedzieć, ale przecież robi się formy styropianowe, czy też dokładniej styrodurowe do wylewania płyt fundamentowych. Owszem, robi się, ale są to specjalne formy, kupuje się je na wymiar, trzeba wiedzieć, jak je zmontować. Tutaj widać, że ktoś nie miał bladego pojęcia, więc uznał, że poradzi sobie z tym samym, korzystając ze zwykłego styropianu. Nieprawda? O, tutaj macie styrodur. Zobaczcie, ile to materiału się marnuje. No, nie wiem, jak ten pod folią. Może go jeszcze się uda wykorzystać, ten materiał, ale to już na pewno to jest na odpad.
Jestem prawie pewny. I tak, i wtedy rzeczywiście płytę fundamentową można wylać fachowo, ale jeżeli nie potrafi się tego robić, albo chce się zaoszczędzić na tych formach, a jednocześnie ma się bardzo dużą wiedzę na temat wykonawstwa takich elementów, to wtedy stosuje się drewno szalunkowe. Trzeba też wiedzieć, jak to zrobić i my tak często robimy. Wykorzystujemy tylko drewno. Jesteśmy w tym dobrzy, wiemy, jak wylać taką płytę przy pomocy właśnie takiego szalunku. I wszystko jest równiuteńko. No muszę wam powiedzieć, że niezwykłe są niektóre budowy i to mnie mocno zaskakuje. Mimo wszystko, że wiele już rzeczy widziałem ciekawych w cudzysłowie, <laughs> które zrobiły na mnie wrażenie. No natomiast tutaj to no ktoś, kto to budował, nie powinien w ogóle zabierać się za... Nie mówię nawet o domach szkieletowych, w ogóle chyba za budownictwo nie powinien się zabierać. No może jakąś, nie wiem, domek na narzędzia, to tak, albo wiatę na traktor, to niech buduje, ale no nie domy, ludzie. Słuchajcie, jak to będzie naprawione? My to wszystko musimy sfrezować do równego, żeby wyrównać te poziomy. To będzie sporo pracy, ale i tak uznaliśmy, że ten dom ma stosunkowo niską płytę, więc cały budynek podniesiemy. To, w jaki sposób, to zobaczycie już na następnym materiale wideo, kiedy zaczną się prace. No i zrobimy tutaj klasykę naszą, tak? Czyli ma tu być ogrzewanie podłogowe, więc zrobimy to w ten sposób, że na to wszystko pójdzie po wyfrezowaniu, całą tę powierzchnię, którą widzicie, pójdzie dysperbit papa, dysperbit papa. No i to, co widzieliście na filmie, którego link zobaczycie zaraz w prawym górnym rogu ekranu. Dalej pójdzie styropian, dwie warstwy po 5 w cegiełkę, żeby to było ładne, szczelne. Na to siatka, folia i na to rurki instalacji hydraulicznej. I na końcu 5-centymetrowa warstwa szlichta z agregatu Mixokret, bez betonu jastrychowego. I słuchajcie, wtedy to będzie działać, tak? Wtedy instalacja grzewcza będzie działać. No tutaj jeszcze co do instalacji hydraulicznej, prawdopodobnie to wszystko zostanie na zawsze w tym fundamencie pod warstwą hydro- i termoizolacji posadzkowej, betonu posadzkowego, a wykonamy takie instalacje już oddzielnie w konstrukcji, tak jak też widzicie to na różnych filmach. Też ktoś, kto to budował, zupełnie nie zoptymalizował tego procesu. Po co było, nie dość, że nie wiedział dokładnie, jak taki fundament zrobić, po co to było w ogóle jeszcze zalewać w tym betonie, a jeszcze wiedząc, że <laughs> zastosowało się, no niestety to są tanie rurki, ja nie wiem, ile to mogło kosztować w tamtych czasach, metr, złotówkę, półtora, rurka to kosztuje 5-6 złotych lepsza, tak, taka wody A nie, no bo to widzę, że to jest jakaś tanizna, tak? I co? I wiedząc, że kupił taniznę, to jeszcze zalał to w furmance pieniędzy, no bo można tak porównać tę ilość betonu do furmanki pieniędzy. No nie, no aż mi się robi przykro. Słuchajcie, ten dom w ogóle będzie miał powierzchnię około 200 metrów. Ogrzewać go będzie pompa powietrze-woda, bo już o wodzie w posadzce wam wspomniałem. Będzie mieć poddasze użytkowe, jakiś otwarty salon. Nie wiem, czy będzie mieć garaż, czy nie. Jeszcze nie widziałem. To w ogóle jest dom, który zaprojektowany został no, na sprzedaż, projekt typowy w jakimś biurze, a to tu będzie garaż, tak faktycznie. Natomiast był jakiś architekt, który narysował jego szkielet. Ja nie wiem, ten pan architekt, czy to z jego projektu wynikało to, że te ściany były za niskie, czy się pomylił wykonawca, pierwszy wykonawca, więc nie chcę w to wnikać. Ten projekt został dostosowany do technologii szkieletu przez jakiegoś architekta, tak jak powiedziałem, no i tutaj co? My musieliśmy go po prostu zweryfikować i będziemy budować na jego podstawie. No cóż, także widzicie, co tutaj jest. Mamy masę materiałów źle wykorzystanych. Część z nich albo się zmarnuje, albo no będzie musiała być wykorzystana no w sposób niezgodny z przeznaczeniem do końca, bo na jakieś inne rzeczy, może na jakiś taras, może na coś, na pewno no nie nadaje się ten materiał na budowę domu. Mówię o drewnie, które wam pokazywałem tam pod tą plandeką. Przy fundamencie sporo pracy, będą pracować duże tarcze szlifierskie, będzie tu frezowanie, będzie sporo porządnej roboty w końcu. Będą kotwy tutaj śrubowe w beton, takie rozporowe zastosujemy. To akurat całe szczęście nie jest za późno. Najlepiej oczywiście zalewać podczas wykonywania ścianki fundamentowej, ale jeżeli się nie udało, tak jak w tym przypadku, no to wówczas wkręci się je i one ładnie rozeprą się w strukturze betonowej i spowodują, że te śruby będą naprawdę fest trzymać belkę podwalinową, poziomą tę belkę. Trochę podobną do tamtej, nie identyczną. No tak to wygląda. No, na razie smutno to wygląda. Nie wiem, ta folia mnie też interesuje. Co to było? To miała być jakaś hydroizolacja, zabezpieczenie, czy to tymczasowo? To już lepiej było jej nie stosować, żeby to nie gniło. Tylko odkryć ten fundament. Chyba przylegała mocno tutaj, bo tu już widać, ile jest glonów na tej ścianie. Czyli było tam przyjemne środowisko do powstawania zarodników mikroorganizmów. Ale no to całe szczęście tej warstwy, którą widzicie zaglonionej, nie będzie, my się jej skutecznie pozbędziemy. Boże, ludzie, kochani, jak tak można?
Słuchajcie, kończę na dzisiaj. No, sami widzicie, należy bardzo dobrze sprawdzać wykonawcę budowlanego, bo są różni. Patrzeć w rekomendacje, patrzeć, jak prezentuje swoją ofertę, o czym mówi, czy pokazuje, z czego składa się jakość jego usług, czy jest tylko czysto deklaratywny. Unikamy takich wykonawców, no chyba że, nie wiem, jesteśmy w stanie w jakiś inny sposób potwierdzić, bo są na przykład, nie wiem, poleceni przez znajomych. Aczkolwiek tutaj ten wykonawca podobno był polecony nawet przez jakichś znajomych, którzy są zadowoleni, ale dzisiaj też się dowiedziałem, że są też tacy znajomi tego którym ten wykonawca wybudował dom, którzy nie są zadowoleni. Aha, no właśnie. I tak, jeszcze raz apeluję, pytajcie wykonawców, jak są zabezpieczeni na wypadek, nie wiem, utraty płynności finansowej i tak dalej, albo, nie wiem, niedokończenia budowy, kiedy wystąpią jakieś roszczenia. Przecież przy wydawaniu wielkich sum, a nie ukrywajmy, że to są duże sumy, które trzeba wydać na budowę domu, no to warto się w jakiś sposób zabezpieczyć, bo no nie jesteśmy społeczeństwem anglosaskim, gdzie słowo jest tyle samo warte, co papier i 100 pieczątek, więc należy jednak się zabezpieczać i uwzględniać czynnik niepowodzenia oraz możliwości, otwarcia sobie możliwości do zwrotu kosztów poniesionych, jeżeli taka sytuacja nie zaistniała z waszej winy, wy jej nie spowodowaliście. Dobrze, słuchajcie, niebawem, jak tutaj się zaczną pracę, przyjadę, ale wcześniej pokażę wam kolejny plac budowy. Prawdopodobnie będą to Michałowice, tam się sporo dzieje, o czym wam mówiłem, ale też zaczęliśmy kilka innych budów, między innymi w Chotomowie, z tego co pamiętam. Tam też się wybiorę, może uda mi się dwa domy pokazać na jednym filmie. A tymczasem pozdrawiam was serdecznie i życzę wam wszystkiego dobrego. Do widzenia.